Cześć, z tej strony Max. Witajcie w kolejnym odcinku, tym razem po dłuższej przerwie z otwierania e, paczek z kartami. Dzisiaj mamy karty piłkarskie dla odmiany z Ekstraklasy. Wiem, że są dosyć popularne. Ja ich tak często nie otwierałem, więc będę miał taki swoisty, można powiedzieć, debiut. Mam przygotowane dwa rodzaje kart z, ekstra, z Ekstraklasy. Są to Sportzoo P K O B P Ekstraklasa. Tutaj mam dwie paczki Retail, w której mamy sześć kart. One kosztowały, o ile się nie mylę, tak dyszkę. I mam dwie paczki hobby, w której również jest sześć kart. I one już z kolei kosztowały dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Zobaczymy, czy się opłacało. Kupione w Empiku. No i co, zobaczymy, co jest bardziej warte. Na początek otworzymy sobie może te retaile. Jeśli takie odcinki będą Wam się podobały z kart z P K O B P Ekstraklasy, to dajcie znać, czy mam je otwierać częściej. Nie wiem, czego się tu spodziewać, nigdy nie otwierałem, także jak zwykle szukamy autografów i kart limitowanych. Dobra. Mateusz Skrzy- Skrzypczak, Kapita Kapemba, Kajetan Schmidt, Amir Almari, Formation Clubhouse, Fornalczyk, Bergier, Ekere. Ciekawy rodzaj karty, ale tutaj myślałem, że uszkodzona. Mikkel Maigaard. No i co, to tyle. No, szczerze? Troszkę jestem rozczarowany. Nie wiem, czy to jakiś specjalny, czy ten Majga, Mikkel Maigaard? Troszkę jakby bardziej świecący. No szału nie ma na razie. No dobra, zobaczymy. Może następna paczka odda. Albo może te hobby. Nie wiem, czy jest w nich możliwość trafienia autografów w tych retailach, czy tylko w hobby, ale tu już macie spoilera, kto jest ostatni. Jakub Łabojko, Hide Witalucki, Witalucci, Witaluki, Rajowicz, Quentin Boisgard i Formation Clubhouse, Kozłowski, Terry Colson, Żyro, Wisus Gikiewicz z Widzewa i Jakub Sypek. Też w takiej niebieskiej wersji. No dobra. Szczerze, no jestem rozczarowany, bo nic ani numerowanej karty, ale wiadomo, no to jest retail. Teoretycznie są mniejsze szanse. Może tak otworzę, żeby nie było widać.
Zobaczymy, czy, czy zasłużyliśmy, czy byliśmy grzeczni, żeby dostać jakiś autograf. No i co, to już... A, bo nie wspomniałem, już otwieramy hobby. Za trzy dyszki. Arkadiusz Reca, Alvis Jaunzems, Michael Emeyo, Kasperkiewicz. O, no i fajnie, mamy już numerowaną. dwa na czterdzieści pięć. No i super. Zawsze takie numerowane trafy cieszą. To sobie odłożę. National Treasures. Emma Twumasi, National Treasure, Treasures, Treasures. Czyli chyba coś na wzór kart z N B A. Bo tam też jest taka wersja. I True Patriots, Artiem Putiwcew. No, bardziej mi się podobają te hobby, zdecydowanie. I co, ostatnia paczka, kolejny taki króciutki odcinek, ale niestety nie ma czasu i troszkę też funduszy, więc otwieramy co możemy, a nie chciałem was zostawić już i tak bez filmu, bo już i tak była długa przerwa, więc to sobie odłożę. Tutaj mamy hobby. Dobra, znowu Putiwcew, Tomasz Bobczek, Matthew, Matthew Skalec, Antoni Kozubal. <laughs> To ciekawa karta z Rakowa. <laughs> Coś, nie wiem, czy to jakiś kawałek, żeby puzzle później jakieś ułożyć, czy coś. Coś mi nie może dzisiaj ta kamera odmawia posłuszeństwa. O, i następna numerowana. Bradley Van Heuven. siedem na dziesięć. O cholera. No to już ładnie. siedem na dziesięć. No, zdecydowanie te hobby oddają. Nie spodziewałem się. Super. Ach, myślałem, że autograf. Giants of the League. Ajdin Hasic. Kurczę, powiem wam szczerze, o ile te retaile, które tutaj dostaliśmy, to tak szczerze szału nie ma. I mimo, że kosztują dychę, to moim zdaniem nie są opłacalne. To już zdecydowanie bardziej warto dołożyć do tych, nie pamiętam, czy to jest z tych hobby, ale zdecydowanie już bardzo warto dołożyć do tych hobby, bo chociaż mamy takie, to to nie wiem, co to jest w ogóle. Aha, zbierz wszystkie dziewięć sztuk i otrzymaj kartę podpisaną przez piłkarza.
No proszę. To ciekawe. Okej. Zdecydowanie właśnie warto dołożyć do tego hobby za trzy dyszki i chociaż sobie wydropić taką kartę numerowaną. No bo jednak no takie siedem na dziesięć. Spoko, no wiadomo, piłkarz nie jest jakichś wysokich lotów, ale zawsze siedem na dziesięć. Cieszy. Także no bardziej zdecydowanie polecam tą wersję. No i tutaj mam jeszcze dwa na czterdzieści pięć. Kasperkiewicz. Ale mi dzisiaj nie, wyjątkowo nie łapie kamera. Dobra. Dziękuję za ten odcinek. Zapraszam do następnych. Jeśli się podoba, subskrybujcie, dajcie lajki. W najbliższym czasie może się troszkę więcej będzie pojawiało jakichś piłkarskich albo N B A, ale to jeszcze zobaczę, jak pozwolą y, środki i czas. Także, a i lajkujcie, lajkujcie jeszcze moje filmy. Dziękuję za uwagę. Do następnego. Trzymajcie się, wesołych świąt przede wszystkim, dużo otwierania paczek, szczęśliwych trafów i na razie. Cześć.